U nas dzisiaj trwa montaż oświetlenia. Teraz słabo widać w dzień, ale tutaj już słupki się świeciły. Kilka kul doszło w ogrodzie. Fajny efekt tej podświetlonej ścieżki jest dopiero wieczorem. Ścieżkę akurat mamy podświetloną już od kilku tygodni. Dużo pytań mam o to, co tutaj rośnie pomiędzy. Słuchajcie, to jest mata rozchodnikowa. Bardzo fajny patent w ogóle na zagospodarowanie tych przestrzeni i nie tylko.